Pani Patrycjo, kiedy ostatnio Pani grała na skrzypcach? <laughs> Wiedziałam!
<laughs> To tyle, dziękuję Państwu bardzo.
<laughs>
Patrycja Piekutowska, bardzo miło. No to jest, znaczy tu akurat muszę powiedzieć bardzo smutną rzecz, bo grałam na pogrzebie kilka dni temu e, kogoś, kogoś bliskiego mojej rodzinie.
Mhm.
Natomiast e, miałam niedawno koncert, dla mnie bardzo wzruszający, bo grałam z okazji dwudziestopięciolecia S O S Banku Żywności, współtworzonego przez Jacka Kuronia.
Mhm.
No i tak sobie wymyślili, żeby właśnie to y, uczcić y, też koncertem i grałam moją ukochaną rozrywkową płytę My Journey, ale nie tylko, bo grałam też, a to bardzo się <laughs> cieszę.
Miałam okazję posłuchać, tak? <laughs>
W każdym razie, y, ponieważ mam teraz niezwykle mało czasu, więc wybieram takie rzeczy, które mają po prostu jakiś duży sens.
No właśnie dlatego zapytałam, bo byłam ciekawa, czy w tym ferworze walki i przygotowań jest czas.
Duży sens. To było jakieś, tak, jakieś trzy tygodnie temu, tak, i bardzo...
Mhm. A jak świętowała Pani urodziny? Kilka dni temu Pani miała.
Ach, urodziny cudownie, tak.
<laughs>
Urodziny świętowałam akurat, yy, o to jest w sumie bardzo fajna historia, ponieważ pierwszy raz po trzech latach yy, udało yy, nam się z moim mężem pobyć samym we dwoje od czasu narodzin mojego drugiego synka, także po prostu odpoczęliśmy <laughs> trochę i, i pobyliśmy...
Aha. Mhm. Nie była Pani na placu budowy. <laughs>
Nie, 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 broń Boże, nie, nie, nie.
No właśnie, ale do tego placu budowy wracając, bo bardzo jako prezes Fundacji K I D zaangażowała się w Pani w to, żeby powstawały wyjątkowe miejsca dla dzieciaków. Um, jest Pani skrzypaczką i dlatego nawiązałam do tych skrzypiec, ale mimo wszystko one trochę odeszły na drugi plan, prawda?
Tak, zdecydowanie.
Bo skupiła się Pani na tym, żeby tym dzieciakom stworzyć fajne miejsce. No i też wielcy artyści małym pacjentom, którego odsłona będzie miała miejsce lada moment.
Tak, druga już.
Druga już, no właśnie.
Czy powiem szczerze, że to wszystko, co się dzieje w moim życiu właściwie od początku tego roku, no bo wtedy, wtedy już y, zaczęły się ogromne działania na rzecz pierwszego koncertu, jeszcze wtedy y, robiłam to kompletnie sama.
Mhm.
Natomiast y, to, co się dzieje teraz, od czasu, <laughs> kiedy jestem prezesem fundacji, swoją drogą, kiedy rok temu by mi ktoś powiedział, że ja zostanę prezesem fundacji, to bym powiedziała, ja w życiu jestem wolnym człowiekiem, latam, gram koncerty. Jedyne, co mnie trzymało w ryzach, to uczenie, tak, na uczelni, no bo są terminy, jest wszystko. Natomiast no, koncerty w dużej mierze, no, jedne propozycje przyjmujemy, drugie nie, więc, więc no, jakoś mamy też ten wpływ na swój czas.
Tak.
Natomiast teraz ja normalnie idę rano do pracy, ale ja nie idę, ja biegnę. To portier u nas w budynku jest cudowny, on mówi, Panie Patrycjo, my tu robimy zakłady, czy pani kiedyś się wywali na tych obcasach, czy nie, ponieważ <laughs> zawsze chodzę na obcasach. Ale ja y, powiedziałam kiedyś komuś ostatnio, że ja w ogóle nie używam słowa, że ja idę do pracy. Ja idę robić coś, co jest moją pasją, w co się zaangażowałam absolutnie bez reszty.
Uwielbiam to. Nigdy w życiu z powodu skrzypiec nie miałam zasięgów na LinkedInie po dwadzieścia sześć tysięcy odsłon posta, a mam z okazji, nie wiem, proszę Państwa, wstawiliśmy dzisiaj drzwi przeciwpożarowe, bo są w pudrowym różu. Dziękuję w ogóle ten brzdęk. dwadzieścia sześć tysięcy ludzi to przeczytało.
Ale pani się stała taką kierowniczką, pro-, kierowniczką budowy, że to po prostu godne pozazdroszczenia i nie jeden mógłby się kierownik od pani uczyć pewnie.
Ludzi biznesu, tak? Mm. Znaczy, powiem szczerze, że ja jestem dość bezwzględna, dlatego że ja bardzo dużo wymagam, ale ja też mam szczęście do ludzi ogromne.
Mhm.
Tak jak na przykład robiliśmy odnowienie całe po czterdziestu latach poradni właśnie okulistycznej, gastroenterologicznej. Zajęło to cztery weekendy. Weekendy. W sumie szesnaście dni roboczych, tak?
Mhm.
A remont bardzo duży, wymiana czterdziestu sztuk drzwi, właśnie drzwi przeciwpożarowe, drzwi takie, podłogi, sufity podwieszane, wszystko. No ale ja to uwielbiam, bo to jest...
No ale ma pani siłę przebicia, pani siada, gada, opowiada, monologuje i wszyscy tak.
Ale wie pani... Znaczy, biorąc pod uwagę, że w koncert weszło prawie dwudziestu partnerów i to są naprawdę bardzo duże firmy i że dziewięćdziesiąt procent rzeczy odbywa się pro bono, to, to jest to prawda. No, znaczy, ja w ogóle nie zakładam, że ja idę się dowiadywać coś, ja idę coś załatwić, ale dlatego, że mam za sobą ogromną siłę tego, po co to się dzieje. I na przykład to, że cały dochód z koncertu, a wszystko wskazuje na to, że będzie to prawie czterysta tysięcy złotych, pójdzie na cel, a celem jest rzecz wielka, bo jest to pierwsze od czterdziestu lat przeniesienie banku krwi dziecięcej w Centrum Zdrowia Dziecka, który dość niefortunnie przez te wszystkie dziesiątki lat jest zlokalizowany siedemset metrów od bloku operacyjnego i jeszcze dwie windy po drodze, więc to jest naprawdę katastrofa.
Mhm. Tak.
Teraz będzie trzydzieści metrów, będzie to innowacyjne, nowoczesne, będą piękne sanitariaty dla pracowników.
Ale pani się nie zatrzymuje, no bo będzie to, to za chwilę pani wymyśli coś innego.
Będzie super. <clears throat> Ale my mamy... W... Nie, no to są tylko te projekty.
Czyż ma pani na dziesięć lat do przodu zaplanowane, co będzie robione?
Znaczy inaczej, ja jeszcze gorzej odpowiem. My mamy jedenaście otwartych projektów teraz.
Aha.
To jest jeden z nich, oczywiście najbardziej spektakularny. Ale chcę podkreślić, że mamy na przykład kilkanaście firm, które z nami współpracują jako wolontariusze, czyli ich prezesi to są firmy typu agencje badawcze, banki, którzy dają swoich specjalistów i oni za to nie biorą absolutnie żadnych pieniędzy. Na przykład tworzy się i będzie pierwsza część gotowa już, myślę, w tym roku, aplikacja dla pacjenta, czyli coś kompletnie innego. Będą wszyscy rodzice mogli na telefon ściągnąć sobie aplikację Centrum Zdrowia Dziecka, która będzie właśnie no, dzięki naszej fundacji. Będą rodzice dzięki temu mogli być nawigowani po szpitalu, będą mogli es em esowo odwoływać wizyty, czego nie ma.
Mhm.
Powoduje to dramatyczne dziury czasem, bo ludzie nie przychodzą albo nie przyjeżdżają i w ogóle o tym nie informują.
Mhm. Mhm.
Nie będzie kolejek na izbie przyjęć, nie będzie kolejek w poradniach. Dlaczego? Dlatego, że zostały przeprowadzone najpierw rozmowy I takie wywiady ze wszystkimi szefami klinik, z szefami poradni, to jest dwadzieścia sześć klinik i dwadzieścia dziewięć poradni, jest bardzo wielu, bardzo wybitnych profesorów.
Aha. Ale tak sobie myślę, że...
Ale jeszcze rodzice i dzieci.
Mhm.
Były warsztaty z dziećmi o szpitalu przyszłości. Dzieci budowały i mamy fenomenalnych ludzi od tego, którzy się tym zajmują.
Tak, ale mówi Pani takie no, piękne słowa, że nie będzie kolejek, a biorąc pod uwagę, zahaczając trochę jednak o tą politykę, co się dzieje, że to są potrzebne, to co Pani robi, to jest genialne i oby jak najwięcej takich ludzi, ale rozwiązania systemowe, które spowodują, że tych kolejek faktycznie nie będzie.
Ale te rozwiązania są...
I to są lata, lata.
Nie, bo te rozwiązania...
To jedna aplikacja spowoduje, że nie będzie kolejek?
Tak, nie uwierzy pani, z jakiego powodu są kolejki, ponieważ wszyscy przyjeżdżają na siódmą rano. To jest jedyny powód.
Mhm.
O dziesiątej jest pusta izba przyjęć, a jest czynna do trzynastej.
Mhm.
Po prostu ludzie mają w mentalności wbudowane szpital państwowy, będę rano, będę pierwszy. Nie będziesz pierwszy, bo przyjdzie sto osób o tej godzinie. A jak będą ustawione czasowe takie piony i każdy będzie dostawał informację, jeżeli dziecko ma zaplanowaną hospitalizację, ono nie musi być przyjęte o siódmej rano, może być równie dobrze przyjęte o dziesiątej albo dwunastej. Nie wszystkie dzieci muszą być na czczo, zależy na jaki idą oddział.
Mhm. No tylko żeby ktoś tam był, kto ich przyjmie o tej dwunastej.
Ale wszyscy są do trzynastej i siedzą i nie mają co robić.
Mhm.
Właśnie na tym to polega.
Mm.
Okazuje się, że jest to tylko i wyłącznie błąd komunikacji. Nie ma żadnego innego powodu kolejek w izbie przyjęć.
Mhm.
I to wszystko zostało odkryte przez różne firmy badawcze, które się zajmują na co dzień tym dla korporacji, dla zupełnie innych podmiotów, a tym razem zrobili to dla szpitala, rozmawiali z dziećmi, rozmawiali z rodzicami, zakochali się w tym projekcie.
Mhm.
Ci ludzie poświęcili swój czas, nie biorąc za to żadnych pieniędzy.
Mhm.
I to jest fenomenem też. Właśnie to, co ja mówię, że dla mnie to, że ja zostałam zaproszona do tego projektu stworzonego przez fantastycznego człowieka Tomasza Rudolfa, który jest prezesem firmy The Heart, dzięki czemu też fundacja ma siedzibę, proszę Państwa, na trzydziestym ósmym piętrze Warsaw Spire z widokiem na całą Warszawę.
To ja przyjadę w odwiedziny. <laughs>
Mówię, że u mnie jest kawa z najlepszym widokiem w Warszawie. E, ale to jest też ważne, tak? Bo jeżeli ja mam spotkania z ważnymi prezesami, no to, to też jest miło ich przyjąć w takim miejscu.
A ktoś pani odmówił? Ja wiem, że to może nie pani...
Tak, a mogę powiedzieć na głos? Nie mogę załatwić krzeseł na koncert.
A proszę! Proszę! I krzesła na koncert.
Krze- tysiąc sto krzeseł, straszny kłopot, osiemnastego listopada, straszny kłopot.
osiemnastego listopada. No, no, to tu apelujemy.
Jest jakaś, jakaś po prostu taka sytuacja, że pro bono się nie da, a, a, a to jest bardzo mało sexy.
Jak to się nie da? Wszystko się da.
No, widzi pani, mam salę, mam orkiestrę, mam największych światowych solistów. Może o koncercie teraz coś powiem.
No właśnie, bo tak subtelnie przez krzesła przechodzimy do koncertu osiemnastego listopada.
<laughs>
Co się tam będzie działo na tej scenie?
To jest koncert, który równie dobrze mógłby się odbyć w Nowym Jorku, w Londynie, w Tokio, w Brukseli, w Paryżu. Zaśpiewają bowiem najwięksi śpiewacy operowi świata. Ja się śmieję, że ponad nimi to już są chóry niebiańskie, a przede wszystkim są jedynym takim małżeństwem na świecie. Aleksandra Kurzak, Roberto Alagna. Nie trzeba przedstawiać, natomiast to jest też ta świadomość, że oni występują pierwszy raz charytatywnie. Nie dlatego, że nigdy nie chcieli, tylko To jest tak wielki powód, bo Centrum Zdrowia Dziecka jest największe w Polsce, tak? Akurat obchodzi czterdziestolecie. Bank krwi, no to już w ogóle nie trzeba opowiadać dlaczego i po co.
Tak.
Tylko że ten bank krwi obsługuje też wiele szpitali w Polsce. I po prostu ich decyzja jest niebywała, zwłaszcza że miała śpiewać Aleksandra cały koncert sama. A Roberto dosłownie na kilka dni przed naszym takim dużym telewizyjnym wywiadem, gdzie po prostu ogłosiliśmy koncert i ruszyła sprzedaż biletów, dodam, że w pierwsze szesnaście minut sprzedało się prawie sześćset biletów. I ja wyszłam ze studia i dzwoni do mnie znajoma, to jest w ogóle cudna historia.
Wow.
Mówi, słuchaj, co ja mam zrobić? Ja nie będę siedziała w dwudziestym czwartym rzędzie. Ja mówię, a dlaczego masz siedzieć w dwudziestym czwartym? No bo wcześniej już nic nie ma. I ja otworzyłam stronę e-biletu, który nam sprzedaje bez prowizji, jest jednym z partnerów. I co widzę, to był widok, którego ja nie zapomnę do końca życia, ponieważ na szaro jest to, co jest sprzedane, na czerwono to, co zostało.
No.
I było widać takie pyk, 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 pyk. Po prostu znikały te czerwone krzesełka.
Aha.
Naprawdę, ja mam print screen z godziny takiej, gdzie jestem szesnaście minut po, wyjścia, po wyjściu ze studia i widać, ile zostało miejsc.
Ale to jest niewiarygodne, bo to wynika z tego, że po pierwsze ludzie ym, bardzo potrzebują tego typu, no nie nazwę tego, no ale nazwę, no niech będzie, może źle mnie pani poprawi, rozrywki, a z drugiej strony potrzebują, mają jakąś wewnętrzną potrzebę pomagania, no bo wiedzą, o co chodzi, jaki jest cel.
Tak, znaczy myślę, że y, akurat wybór właśnie różnych hitów rozrywki jest duży, tak? Bo przyjeżdżają do nas gwiazdy, niedługo będzie Sting. Uważam, że sprzedaż koncertu Podsiadło Hemingway na Stadionie Narodowym jest jakimś, no, milowym krokiem, tak?
Tak.
Coś się wydarzyło, że naprawdę no, nie tylko muzyka mas, tak? Ale również muzyka na fenomenalnym poziomie, po prostu wybitnie uzdolnionych młodych ludzi. Natomiast tutaj jest tak, że jednak okazuje się, że po prostu jest to kwestia informacji, tak? Po prostu ludzie zobaczyli wywiad, tak się cudownie złożyło, że mogła być i Aleksandra, i Roberto. No i szaleństwo po prostu.
To na koniec jeszcze, zanim dopijemy tę mrożoną wodę i kawę, y, <laughs> y, a ma Pani w tym wszystkim czas dla siebie i czy potrzebuje Pani tego czasu dla siebie? Czy, czy, czy nie, że to jest Pani całe życie i reszta się nie liczy?
Tak, tak. Znaczy, ja przede wszystkim chcę powiedzieć, że ja byłam półtora roku z moimi dziećmi od narodzin mojego młodszego synka Adasia. Antoś jest bohaterem mojego życia, dzięki któremu mam taką potrzebę i ja naprawdę mam, ja wiem, że to głupio brzmi, ale ja mam taki, taki, taką atmosferę w sobie cały czas, non stop. Ja, y, oczywiście mój mąż teraz powiedział, no szkoda, że cię nikt nie widzi rano, jak wstajesz. Nie, ja jestem nieżywa, ponieważ ja chodzę spać o pierwszej, bo dopiero jak wszyscy pójdą spać, to ja wtedy mogę myśleć i kombinować <laughs> dalej. Natomiast powiem szczerze, że ta ludzka twarz biznesu, właśnie ci ludzie, którzy Wierzą mi, bo to jest moja osobista historia. I ja nie wymyślam, ja nie jestem prezesem, który wygrał konkurs wśród trzydziestu osób, które szukały kierowniczego stanowiska. Ja robię coś dla szpitala, który ja znam jako matka od pięciu lat, gdzie mój syn jest pacjentem od pięciu lat. Przeżyliśmy to, co przeżyliśmy i mamy po prostu wszyscy, i Tomek Rudolf, i Dagmara Witek-Kuśmider, wiceprezes Fundacji do Spraw Komunikacyjnych, która robi fantastyczne rzeczy, jeżeli chodzi o y, pozyskiwanie różnych też partnerów. Natomiast my po prostu mamy fioła na tym punkcie i my jesteśmy zawsze uśmiechnięci.
To widać. <laughs>
Nasze zebrania Rady Fundacji, to my kiedyś stwierdziliśmy, żebyśmy taki kanał na YouTubie zrobili, oczywiście nie możemy tego zrobić. Ludzie by po prostu, byśmy ten szpital w rok wyremontowali.
Ale to przynosi efekty, bo pani zaraża tą energią i dzięki temu właśnie generalnie nikt nie odmawia, tak?
Tak.
I każdy ma ochotę się zaangażować, no.
No wie pani, takie wydarzenia jak ten koncert na tysiąc sto osób organizują zazwyczaj trzy agencje, tak? A ja to robię sama przy wspaniałej pomocy pani Oli od nas z fundacji i my jesteśmy jedynymi dwiema osobami na etacie, tak?
Mhm.
A cała reszta to są ludzie, którzy wchodzą w ten projekt na moje zaproszenie.
Mhm. To ja już nie zatrzymuję, dopijamy swoje trunki i osiemnastego, jeżeli ktoś nie kupił, to jeszcze chyba, jeszcze końcówka biletów jest, no.
Koniecznie. Drugi koncert charytatywny Wielcy Artyści Małym Pacjentom. Po wpisaniu tego we bilet, jeszcze troszkę biletów jest, ale co jest ważne, to jest koncert też bardzo elegancki, smokingi i długie suknie.
Ach.
Więc jest to okazja, żeby się pięknie ubrać i tak jak będą super eleganccy artyści, tak będzie super elegancka publiczność.
Ach. Cudnie. Dzięki serdeczne za to spotkanie.
Bardzo dziękuję.